Siema, siema drodzy widzowie.
Widzowie, ty mów.
W tym odcinku ogólnie będziemy roleplayować i pokazywać wam nasze fajne miasto z moim kolegą. Fajne takie miasto, które razem wybudowaliśmy. Proszę o lajka, subskrypcję, miłego oglądania i proszę, byście obejrzeli go.
Nara.
Oj, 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 ale mi się dobrze spało.
Oj,
Dobra. Idziemy sobie, do kolegi sobie pójdziemy. Dum, dum. O, piesio. Fajny piesek. O, tylko by nie wpadł do jacuzzi. Jakie auto sobie weźmiemy? Te sobie weźmiemy. Czyli nie, to Supry mi się nie chce brać. I lecimy. Patrz, i lecimy, lecimy naszym fajnym samochodzikiem Mercedes Maybach.
lecimy.
Dobra, szybko zawiążemy go i idziemy. Puk, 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 halo, jest tam ktoś?
Jest. Siema byku, jak tam życie?
No wszystko dobrze ogólnie. Co jesz? Jesz sobie coś czy nie? A, burger.
Burgera. Poczęstować czymś? Chcesz coś?
Ta, burgera mi daj. Też sobie zjem burgera, dawno nie jadłem.
Mogę ci ramen, jak chcesz, możesz być głodny.
Co? Co?
Chcesz ramen? Może?
Ramen też będzie dobry. Dawaj ramen. Dawno nie jadłem, szczerze.
Gotuję porcję dla pana.
Dziękuję.
W ogóle ostatnio sobie wybudowałem nowy dom.
Dobra.
Ładny, ładny.
No, bardzo ładne. Nom, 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 nom. O, zarąbisty ten ramen. Dobra. Chodź, przejedziemy się do mojego domu. Byłeś kiedyś w ogóle w moim domu? Bo nie pamiętam sam.
Byłem.
Byłeś?
O, tam masz auto. Spoko, to poczekaj sekundę, ja pójdę tylko po moje.
Kurde, moje auto ręcznego zapomniałem włączyć. Kurde. Dobra. Moje auto tutaj jest. Chwila, o, ale drifta walnąłem. Dobra, chodź. Jedziemy do mojego domu.
Gdzie masz ten dom?
Tutaj, fajne. Co nie?
O, jaki duży.
Mały taki. No dobra.
O, taki biały.
Dawaj, chodź, chodź, dawaj, zamknę go. Oj, tylko by nie wyszło, tylko by auto nie wyjechało. Dobra, chodź.
Tam.
Zamkniemy, brama zamknięta, dawaj, idź.
Jaki piesek!
Takie fajne. Dobra, wskoczę na bungee do jacuzzi. Łocie, panie.
Ale ile bąbelków, jakie ładne.
O, ale wyskoczyłem.
Tylko trochę czerwony.
Dobra. No, dawaj oglądamy mecz Polski. Siadaj. Polska-Francja. Dobra, kto wygrywa?
Kurde.
Francja wygrywa 1-0, kurde.
2-0.
Karny.
Karne.
Mamy karnego, Lewandowski. Lewandowski strzela karnego.
Strzelaj, strzelaj, traf to, traf to.
Spudłował, ja cię sunę.
Stary, co my teraz robimy?
Dobra, dawaj.
Dobra, dawaj.
Chcesz burgera może?
Chcesz burgera może? O, można w sumie.
Dawaj, dwa burgery, nie szkoda.
Dawaj, burgery nie szkoda.
O, zjemy se.
Będę sobie.
Ło, niam, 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 niam. Kurde, smaczny ten burger.
Dobra.
No, dobry, dawaj. Dawaj. Kurde, o, co ja z...
Czy ty jesteś
Nie. <laughs> Cicho, uciekamy, szybko, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra. Mój kolega sobie już poszedł do domu. Szczerze, do Maczka sobie pojadę, głodny jestem. Suprę sobie wezmę. Supra moja, tylko będzie trzeba... To jest Bugatti Chiron. Ty! Moje Bugatti, moje Bugatti mi ucieka, kurde. No moje Bugatti, dobra. To moje Bugatti... A, takie sobie. Dobra, już jest dobrze i jedziemy. Otworzymy. Pieniążki sobie wziąłem i jedziemy do Maczka. Kurde, prawie bym potrącił jakąś osobę. Dobra, trudno się mówi. Zasady są po to, by je łamać. A więc dobra, lecimy. Galeria GP, Galeria Górskie Pagórki i tutaj sobie zaparkuję. Dobra, idziemy. I Carrefour, nie chcę robić zakupów w Carrefourze i idziemy tu. Tylko zastanawiam się, czy McDonald's jest czynny. Dobra. Jesteśmy. O, McDonald's. Świetnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, co pani podać?
Dzień dobry, chciałbym Happy Meal, cola, frytki i burger. To poprosiłbym burgera, dwa razy burgera, frytki i kolę.
Ile to będzie złotych? To będzie 70?
70 dolarków. Je.
60.
Nie, tu nie targujemy się.
60 dolców to jest. Przepraszam, dwa razy burger to jest 40 dolców, frytki to jest 50 i kola to jest 6, i kola to jest 60. To wszystko połączone to jest 60, więc.
Niech pan poczeka sekundę. Pip, pip, pip. A, no rzeczywiście, no to dolarków.
Dobra. To 20, 40, 60 dolców.
Dziękuję. Zaraz będzie.
Dobrze. Ło! Głodny jestem. Kurde. Ile jeszcze? Zamówienia na liście jeszcze. O, już jest, tylko kiedy będzie gotowe? Coś pusto jest tutaj. Co? Dziwię się trochę, bo ludzi nie ma.
I już gotowe.
O! O! O, dziękuję. Proszę.
Tutaj proszę Coca-Cola, frytki, burgery.
Kola.
Do widzenia.
Dobra. Do widzenia. Dobra, zjem sobie. Nom, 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 nom. Dobra. Ło, pysz. Okej, jeden burger, teraz frytki. Coli się napije łyczko. I drugi burger. Ale go zone-shotowałem. Frytki dokończymy. Soli chcę.
Proszę pana.
Przepraszam. Przepraszam.
Tak?
Mogę poprosić o sól?
Jasne, możemy poprosić o sól.
O, dziękuję za sól. To szybko posolimy. Cik, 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 frytki już posolone. I idziemy. Nom, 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 nom. Teraz frytki są smaczne. Kole wypijemy.
Proszę pana, proszę pana.
No, no, no.
Pan kupić taki Happy Meal?
Uuu, chciałbym jeszcze Happy Meala poprosić. To będzie 30 zł, tak?
Okej. Ta, ty 30 zł.
Tak, 30 dolców, proszę bardzo.
Okej, wait a second, bo to jest tylko same pudełko panu pokazałem.
Dobra. Szybko. Ojej, oj. Dobra, wkradniemy się, wkradniemy się.
I proszę pana, jak pan przyjdzie, to pan będzie miał. Dziękuję.
Kurde, kurde, kurde. Przepraszam, gdzie są moje Happy Meal? Gdzie mój Happy Meal?
Tutaj.
A tu.
Nie widzi
Okej.
pan.
Happy Meal, dziękuję. To szybko sobie go zjemy.
Jeden z najlepszych Happy Mealów, jak jadłem. Proszę pana.
Jedyny w naszym mieście.
No widzę. Proszę pana, tutaj jest, proszę dla pana 200 dolców na piwku.
Dziękować, dziękować.
Nie ma za co. Dziękuję. A gdzie jest kosz na śmieci?
Nie ma, ale jak będę, to tam mam kosz i panu wyrzucę.
Dobra, proszę bardzo. Do widzenia.
Co? Czemu on to wyrzuca?
Dobrze. A, dobra. Nie chcę, nie, na razie jeszcze nie będę wydawał pieniędzy na jakieś gry. To pójdę sobie coś. Opa. Moja Toyota Supra. Chyba w złym miejscu przywiązałem, ale trudno. Ocie! Ale ma kopnięcie. Uuu, ale leci. Szybki. Kurde, prawie bym kogoś potrącił. Musiałem podlecieć. Dobra. Cześć drodzy widzowie, jeśli wam się to podobał te przedstawienie, tak to nazwę, to dziękuję i tak, to jest taki nasz serwer na Kreatywie.
No i będziemy tutaj nagrywać jakieś fajne odcinki.
No i jeśli będziecie chcieli, i będziemy nagrywać odcinki i możemy zrobić nawet całą serię, jeśli będziecie chcieli. I teraz was szybko tak oprowadzimy. A więc tak, tutaj jest taki, zacznijmy, tutaj jest taka po prostu Biedronka, taka fajna, tutaj jest parking, wejście, tutaj są książeczki, tutaj wszystkie produkty i tak dalej i to samo.
Biedronka.
Tutaj jest taka fajna kasa. Proszę
No,
nie pytajcie, to jest moja ręczne robiona kasa samoobsługowa. I chodźcie. I teraz jest następne miejsce.
noc, ja, ale fajnie.
Czyli, o, cokolwiek tutaj jest polskie linie lotnicze LOT. Tutaj jest taki fajny samolocik, taki fajny, poczekalnia
Ja nie widziałem.
i ogólnie tego. Tutaj jest taka fajna żabka, w której są kilka fajnych produktów, kasa i tak dalej, i tak dalej. Dobra. I tutaj, o, fajne są też lidery i resource packi. Tutaj jest przejście dla pieszych. I taka fajna plaża z food truckiem. I dobra. Tutaj jest stacja paliw. Taka fajna stacja paliw. Tor wyścigowy, taki całkowity. Nawet nie chce mi się tam biegać. No i tutaj jest połączenie, ała, Atlanta City i Malep City. Malep City to jest to tutaj, Atlanta City tu,
No, samochodowy tutaj też.
gdzie jest serwis samochodowy, salon
Salon, salon.
samochodowy
Na jakieś Aventadory, szybkie auta.
z Aventadory, takie szybkie auta i tak dalej, i tak dalej. Do tego, ała, i tutaj jest jeszcze wioska taka i to jest koniec tych lin lotniczych.
Dalej.
Tam jest koniec, tutaj jest taka ja.
Jaskinia. Myślałem, że diaksy tam są. I teraz przechodzimy do trzeciego i ostatniego miasta. Trzecie i ostatnie miasto.
Jeszcze wioska jest.
Jeszcze tam jest trzecie i ostatnie miasto, gdzie jest i to się co ja robię? I to się nazywa Górskie Pagórki.
Górskie Pagórki.
To jest, tutaj jest taka fajna wioseczka. O kurde! Dobra, później się to naprawi. I tutaj jest moja willa. Takie miejsce. Tam jest dosłownie wieża Ice. Tam jest taka mały hotelik obok niej. Mały hotelik i dom mojego kolegi. O, dobra, nie, lepiej nie patrzeć na to. I jeszcze oprócz tego jest jeszcze taka mała baza wojskowa i jedną z większych punktów jest w Górskie Pagórki.
No, ale to jest jedno z większych miast takich.
Właśnie, no to jest jedno z większych miast, te Górskie Pagórki. I ostatnią rzeczą taką jest oczywiście Galeria Górskie Pagórki. I do widzenia. No, takie fajna galeria.
GC.
No i co? To będzie na tyle. To będzie ogólnie na tyle z tego odcinka. Jeśli Wam się odcinek podobał, proszę o like i subskrypcję i komentarz, by kontynuować serię. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.